W głębi kosmosu istnieje Galaktyczna Konfederacja Systemów Zjednoczonych Ludzkości. Zjednoczenie różnorodnych światów skolonizowanych przez ludzi, połączonych przez jeden ogromny byt administracyjny osadzony na Ziemi, promujący współpracę i eksplorację galaktyki. Konfederacja reprezentuje potencjał ludzkości na osiągnięcie galaktycznej utopii nie tylko dla ludzi, lecz również dla innych inteligentnych cywilizacji. Jednak pierwsza kosmiczna cywilizacja odkryta przez ludzi miała inne plany. Antaxan Hive Dominion, ogromne na cały system gniazdo inteligentnych insektoidów. Ich metody są bezlitosne, a ich biotechnologia przewyższa często technologiczną innowację Konfederacji. dwunastego listopada dwa tysiące trzysta dwudziestego roku ekspedycja Budget's Revenge zniknęła w systemie M jeden zero jeden jeden dwa, rozpoczynając serię pomyłek ze strony floty eksploracyjnej M jeden zero, które skończyły się katastrofą E S Armadillo trzeciego grudnia dwa tysiące trzysta dwudziestego. Przedstawiam Wam ten raport w nadziei, że nowo odkryta cywilizacja, która zabiła przed pierwszym oficjalnym kontaktem czternaście ludzi, po czym zaatakowała stację kosmiczną w systemie M jeden zero jeden zero osiem, niszcząc całą stację i cztery różne statki, w sumie pięć tysięcy ofiar cywilnych i czterdzieści ofiar w załodze floty eksploracyjnej. Nadal jednak mam nadzieję, że administracja Konfederacji oraz dywizja Xeno Relations zdecyduje się na co najmniej próbę kontaktu z Antaxan Hive Dominion za pomocą słów, nie za pomocą naszej zdecydowanie obcej dla nich technologii. Jest to pierwsza inteligentna cywilizacja kosmiczna napotkana przez Konfederację Systemów Zjednoczonych Ludzkości. Nie możemy rozpocząć naszej historii relacji z obcymi cywilizacjami krwawym konfliktem. Jednak, droga Rado, jeśli was to nie przekonuje, proponuję inne podejście do problemu. Według pierwszych raportów Antaxan Hive Dominion to inteligentne insektoidy. Zakładając, że Antaksanie rozmnażają się tak samo jak na przykład mrówki, to konflikt z taką cywilizacją może skutkować w najgorszym przypadku eksterminacją ludzkości, a w najlepszym zniszczeniem ekonomii Konfederacji. Oba te scenariusze przyczynią się do zniszczenia Konfederacji. Konflikt z Antaxan Hive Dominion nie jest zalecany, szczególnie bez próby dyplomacji. Jeśli nie spróbujemy tego rozwiązać bez zbędnego marnowania zasobów na konflikt zbrojny, to nie tylko ryzykujemy utratą wszystkiego, lecz również w przypadku jeśli wygramy takowy konflikt w gwiazdach, to tylko pokażemy reszcie galaktyki, że nie jesteśmy lepsi od inteligentnych mrówek. Tak samo jak te insektoidy rzuciliśmy się bezmyślnie w konflikt. Mam tylko nadzieję, że ten moment w historii zostanie zapamiętany nie jako pierwszy konflikt z obcą cywilizacją, lecz jako początek prawdziwej galaktycznej konfederacji Systemów Zjednoczonych Drogi Mlecznej.